Ile razy mierzyłeś się z kosztownymi naprawami dachów i problematyczną lokalizacją nieszczelności? Przedstawiamy detektory nieszczelności VILPE Sense. Eksperci od pokryć dachowych szacują, że 50% budynków wymaga naprawy dachu przed końcem okresu gwarancji wykonawczej. Uszkodzenia spowodowane wilgocią często jednak pozostają niewykryte, aż stają się widoczne. Niestety ten etap wiąże się już z kosztownymi remontami. Prace serwisowe prowadzone na dachu, ekstremalne warunki pogodowe, a nawet ptaki stanowią potencjalne zagrożenie dla utrzymania szczelności dachu. Nasze rewolucyjne detektory nieszczelności VILPE Sense to system IoT, który daje Ci taką kontrolę nad stanem dachu jak nigdy dotąd. Jak to działa? Po pierwsze, szybko i dokładnie lokalizuje każdą nieszczelność za pomocą mapy wilgotności. Teraz możesz dokładnie wskazać problemowy obszar na dachu. Koniec z domysłami. Po drugie, wykrywa przecieki na wczesnym etapie i zapobiega niekontrolowanej eskalacji uszkodzeń. Po trzecie, monitoruje dach 24 godziny na dobę, zapewniając Ci pełną kontrolę, bezpieczeństwo i spokój. Po czwarte, usprawnia prace konserwacyjne. Teraz nie musisz wykonywać zbędnych odkrywek dachu na chybił trafił, nie mając pewności, gdzie nastąpił przeciek. Po piąte, bez wysiłku monitoruje każdy obszar powierzchni dachu, od małych budynków po ogromne konstrukcje. Dzięki wykrywaczom nieszczelności VILPE Sense możesz korzystać z proaktywnej ochrony dachu i zapomnieć o kosztownych naprawach. Skontaktuj się z nami już dziś, aby uzyskać bezpłatne konto VILPE Sense i zrewolucjonizować system ochrony swojego dachu.